Żadna z tych trzech kreacji nie została stworzona przez człowieka. Udało mi się je wygenerować z wykorzystaniem sztucznej inteligencji w kilka minut. A w tym odcinku pokażę Ci, jak dla swojego produktu możesz zrobić podobne grafiki. Jakiś czas temu ChatGPT udostępnił funkcję tworzenia grafik na podstawie promptu. Ta funkcjonalność jest dostępna tylko na płatnym planie, czyli musisz zapłacić $20 miesięcznie, żeby ją odblokować. I dla przykładu wygenerujmy sobie przykładową grafikę. A więc wpiszmy sobie stwórz zdjęcie uśmiechniętego psa, który ma realne zęby człowieka. I jak widzicie, ChatGPT generuje mi tutaj dwie propozycje. Chwilę to potrwa. I jak widzisz, mamy dwie propozycje czata, które idealnie odwzorowują to, o co go poprosiłem i daje nam to niesamowite możliwości, jeśli chodzi o wykorzystanie właśnie sztucznej inteligencji w marketingu. A teraz przejdźmy do pierwszego wykorzystania tej technologii w praktyce. A więc pierwszy use case to jest po prostu stworzenie prostego packshotu produktu na podstawie amatorskiego zdjęcia, które zrobiłem iPhone'em. Tutaj akurat wykorzystałem kreatynę, którą codziennie spożywam i dałem taki prompt. Wykorzystaj to amatorskie zdjęcie opakowania suplementu kreatyny do wygenerowania zdjęcia produktowego w wysokiej rozdzielczości. Produkt powinien znajdować się centralnie na czystym białym tle przy równomiernym, miękkim oświetleniu. Zachowaj wszystkie oryginalne napisy, czcionki, logo i kolory z dostarczonego zdjęcia i to jest bardzo ważne, żeby dać mu do zrozumienia, żeby zachował wszystkie oryginalne napisy, czcionki, logo, bo często ChatGPT po prostu to przekręca. Etykieta musi być realistyczna i wyraźna. Dodaj delikatny cień pod produktem dla uzyskania efektu głębi. I proszę bardzo, mam tutaj idealne zdjęcie produktowe, które mogę wykorzystać na stronach produktowych, co w praktyce, jeśli nie miałbym tego narzędzia, kosztowałoby tysiące złotych, żeby zorganizować taką sesję. Jeśli działasz w branży e-commerce i chcesz być na bieżąco z tym, co rzeczywiście działa, to koniecznie zostaw lajka pod tym wideo i suba na moim kanale. Drugi use case to jest stworzenie grafiki reklamowej, którą będziemy mogli się posłużyć już w płatnych kampaniach. I tutaj chciałbym Ci pokazać krok po kroku, jak udało mi się odwzorować grafikę konkurencji. A więc dałem mu najpierw inspirację, zrobiłem screena z biblioteki reklam Facebooka, reklamy konkurencji i napisałem: chciałbym, żebyś pomógł mi stworzyć prompt, który stworzy grafikę do reklam Meta w wymiarze 1080 na 1080 na podstawie inspiracji, którą dodaję w załączniku. Mój produkt to kreatyna, chciałbym, żeby to było robione z głową. Zanim zaczniemy pisać prompt, musimy dostarczyć USP produktu i tekst na grafice. Uwzględnij to w procesie.
No i tutaj ChatGPT mi odpisał najpierw formułowanie USP, później propozycje tekstów na grafikę, później elementy wizualne i poprosił mnie o to, co muszę mu dostarczyć, żebyśmy stworzyli wspólnie tego typu grafikę. A więc informacje o Twoim produkcie, docelową grupę odbiorców, wersje tekstów, czy porównawcze, czy informacyjne, forma przekazywania produktu na grafice. No i mu odpisałem, dodałem mu po prostu link do tej kreatyny. Następnie, jeśli chodzi o grupę docelową, to dałem sportowcy szeroko, wersje tekstów raczej informacyjne i forma pokazania produktu na grafice, samo opakowanie. I na tej podstawie on mi stworzył teksty na grafikę. Następnie, jeśli chodzi o layout graficzny, odwzorował ten layout, który podesłałem w inspiracji, a ja w kolejnym kroku podesłałem mu zdjęcie, które zrobiłem iPhone'em i dodałem, że zmieniłbym jeden element. Następnie czat wygenerował mi dokładnie odwzorowaną grafikę dla mojego produktu i stało się to w zaledwie kilka minut. Także jest to niesamowite narzędzie, które umożliwi Ci tworzenie grafik na podstawie inspiracji konkurencji w zaledwie kilka minut i będziesz mógł szybko testować różnego rodzaju kreacje w Twoich kampaniach reklamowych. No dobra, trzeci use case to jest zdjęcie produktu już nie packshot, tylko już w konkretnej scenerii. I tutaj chciałbym Ci też pokazać prompt, który pozwolił mi wygenerować tego typu grafikę. Przekształć to amatorskie zdjęcie suplementu kreatyny w kreatywne, klimatyczne zdjęcie produktowe. Zachowaj wszystkie oryginalne elementy etykiety, teksty, czcionki i logo bez żadnych zmian. Umieść produkt na podłodze siłowni o wschodzie słońca w ostrym ostrzeniu. Ciepłe promienie światła powinny wpadać z boku, tworząc naturalne cienie. W tle lekko rozmyte mogą znajdować się elementy siłowni, takie jak kettlebell czy sztanga. Zdjęcie ma budować nastrój siły, determinacji i dyscypliny. I co ciekawe, tego prompta oczywiście też sam nie pisałem, tylko w poprzednim czacie poprosiłem czata, żeby mi wygenerował przykładowe prompty, które mogę właśnie wykorzystać do tworzenia tego typu zdjęć. No i uzyskałem tego typu efekt. Jeśli startujesz z biznesem, masz ograniczony budżet na tworzenie treści albo chcesz po prostu w szybki sposób testować różnego rodzaju kreacje reklamowe, to to jest idealny sposób, żeby wykorzystać sztuczną inteligencję do tworzenia tego typu treści. Jeśli podobało Ci się to wideo, to koniecznie zostaw lajka pod tym wideo, suba na tym kanale i do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!